Nazywam się Artur Ciecierski. Chciałem Państwa zaprosić do wspólnego działania w związku z drugą turą wyborów, już w najbliższą niedzielę trzydziestego listopada, by wszystkim w Zakroczymiu żyło się lepiej. Szanowni Państwo, burmistrz to dobry menadżer. Burmistrz to osoba bardzo dobrze zarządzająca zasobami ludzkimi. Burmistrz to osoba komunikatywna. Burmistrz to osoba spotykająca się z ludźmi. Burmistrz to osoba, która z tymi ludźmi powinna na bieżąco rozmawiać przez całą kadencję. Burmistrz to dobry negocjator. Burmistrz to osoba nie bojąca się występować publicznie. Burmistrz to osoba, która dba o interes społeczny, a nie interes własny. Szanowni mieszkańcy, znacie mój program wyborczy bardzo dobrze. Najważniejsze rzeczy, jakie dostrzegam. Należy stworzyć rzetelny program naprawy finansów publicznych. Należy pozyskiwać nowych inwestorów, co jest priorytetem. Ale nie odbędzie się to na już. Trzeba ciężko pracować, trzeba promować gminę, trzeba zmienić plan zagospodarowania przestrzennego, żeby stworzyć tak przyjazną politykę, aby ci inwestorzy do nas napływali. Szanowni Państwo, dostrzegam jako nauczyciel, że dzieci i młodzież są zaniedbywane. Trzeba zapewnić im godne warunki rozwoju. Należy tchnąć życie w gminny ośrodek kultury, który powstał, a stoi pusty. Należy tchnąć życie w świetlice sołeckie. Dzieci chodzą po ulicach, nie mają wyboru. Chcę zmodernizować infrastrukturę sportową przy każdej szkole. To też nie stanie się już, ale mam taki plan i działając wspólnie z Radą Gminy i przy mądrym zarządzaniu i gospodarowaniu środkami publicznymi, to się uda, tylko potrzeba czasu. Szanowni Państwo, chcę usprawnić oświatę, ale usprawnianie oświaty nie będzie polegało na likwidacji jakiejkolwiek szkoły. Dementuję to. Chcę usprawnić funkcjonowanie Urzędu Gminy. Wiąże się to z poprawą jakości obsługi interesanta. Chcę podnieść efektywność pracowników. Oczywiście wiąże się to z reorganizacją pracy urzędu, która jednocześnie nie będzie wiązać się z gremialną potrzebą zwalniania ludzi z pracy. Rolnicy muszą wyjeżdżać poza naszą gminę, żeby sprzedać swoje produkty. Musimy wypracować wspólnie taki konsensus, aby taka giełda powstała u nas. Chcę rozmawiać na ten temat z rolnikami. Wiem, że wy, rolnicy, macie taką potrzebę. Mieszkańcy gminy Zakroczym, dziękuję za poparcie w pierwszej turze wyborów. Obdarzyliście mnie zaufaniem.
Liczba głosów oddanych w sumie na wszystkich kontrkandydatów obecnego burmistrza to około dwa tysiące dwieście, a na obecnego burmistrza około osiemset osiemdziesiąt. Widać gołym okiem, że jest potrzeba zmian na naszym terenie. Szanowni Państwo, proszę Was o to, abyście trzydziestego listopada poszli i postawili kropkę nad i. Uzyskałem rekomendacje wszystkich kontrkandydatek. Dziękuję w tym miejscu pani Bożenie Paradzińskiej, pani Magdzie Radzikowskiej, pani Iwonie Tomaszewskiej i pani Elżbiecie Pietrzak-Mierzejewskiej. Drodzy Państwo, jest niepowtarzalna szansa na zmiany. Nigdy wcześniej chyba nie było takiej sytuacji, żeby wszystkie komitety poparły jednego kandydata i udzieliły mu rekomendacji. Zjednoczmy się. Pójdźmy trzydziestego listopada gremialnie na wybory. Jest niepowtarzalna szansa na zmiany. Pójdźmy i postawmy kropkę nad i.